W dzisiejszym odcinku pokażę Wam trzy pomysły na świąteczną aranżację stołu, wszystkie bardzo proste w wykonaniu, choć różne stylistycznie. Witajcie na pokładzie Green Canoe, zaczynamy! Jak wiele osób, tak wiele podejść do świątecznej zastawy stołowej, do świątecznego stołu. Dla jednych z nas ważnym będzie, żeby ten stół był bardzo bogato przystrojony, taki bardzo elegancki, świąteczny. Dla drugich ważna będzie klasyczna forma tego stołu, taki klasyczny wydźwięk świąteczny. Dla jeszcze innych ważniejsza będzie raczej sama elegancja, aniżeli świąteczny charakter. Każdy z nas ma inny gust, inne potrzeby, minimaliści będą inaczej podchodzili do tej zastawy, aniżeli osoby, które wolą więcej elementów dekoracyjnych. Dziś pokażę trzy pomysły, jeżeli chodzi o aranżację stołów i żeby ułatwić sobie zadanie, sięgnęłam po zastawę i resztę akcesoriów z IKEA. Wiem, że sporo z Was korzysta na co dzień z tych produktów, ciekawa jestem zresztą, czy znajdziecie je w tym dzisiejszym odcinku. A zaczniemy z, od najbardziej klasycznej ze wszystkich propozycji. Jeżeli cenimy tradycyjne w charakterze aranżacje świąteczne i tego typu zastawy, to możemy sięgnąć po czysto białą ceramikę i połączyć ją z takimi samymi w wyrazie kieliszkami gładkimi lub z jakimś motywem dekoracyjnym oraz elementami wprost z natury. Wiecie, że ja je bardzo lubię. Co ważne, na naszym klasycznym stole nie musi być tylko zastawa i wyłącznie jednego typu, co nam wpisuje się w trend eklektyzmu. Możemy łączyć stare z nowym, gładkie z wzorkiem, czyli jeżeli macie na przykład całe gładkie białe talerze, tak jak tu widzicie, to możecie połączyć je z innymi naczyniami, które będą miały wzorki. Nie muszą one w ogóle nawiązywać ani do tekstyliów obecnych na stole, czy w ogóle do samych świąt. Jednak ważne jest, byśmy mieli przy takim połączeniu jeden kolor wiodący na stole, u nas to jest kolor biały, oraz jeden kolor łącznik, który nam połączy cały stół. Wszystkie elementy na stole spoi w jedną kompozycję. W naszym przypadku, tak jak już widzicie, to jest kolor czerwony. Wiem, że wielu z Was lubi ten kolor jako kolor taki tradycyjny, kojarzący się ze świętami. Mamy ten kolor w postaci czapek przewieszonych przez krzesła, taki fajny akcent, w postaci serwetek i tu od razu uwaga, nie musicie mieć koniecznie serwetek z wzorami typowo świątecznymi. Mogą to być jakiekolwiek serwetki, byleby właśnie miały w sobie w jakimkolwiek stopniu ów nasz kolor łącznik. Mamy tu również żywe rośliny z ogrodu z dekoracyjnymi czerwonymi owocami, no i czerwone elementy na naszych słomianych dekoracjach. I już sam ten kolor i naturalna dekoracja wprowadza nam bardzo, bardzo świąteczny i ekologiczny klimat. Nie byłabym sobą, gdybym nie zaproponowała elementów wprost z natury. Spójrzcie, ja sobie tu zastosowałam dekoracyjnie przez środek stołu girlandę, uzupełniłam ją naturalnymi gałązkami i chcę pokazać Wam, jak łatwo ją można usunąć w momencie, kiedy układane są na stół już potrawy.
Czyli gdy zasiadamy do stołu, girlandę dosłownie jednym ruchem możemy zdjąć i na to miejsce postawić sobie potrawy. Bardzo lubię światło żywego płomienia w trakcie wieczerzy wigilijnej, czy w ogóle wszelkich posiłków świątecznych i często stosuję świece we wszelakich aranżacjach. Jeśli nie macie pomysłu, jakiego typu świece można postawić na stół, jak je ułożyć, to tu Wam pokazuję taki najprostszy, jaki tylko może być sposób. Świece w jednym kolorze, to ważne. Tu akurat mamy biały, ale spokojnie mógłby być na tym stole jeszcze kolor czerwony. Postawiłam te świece na tacy, połączyłam z żywymi listkami. Nieważne, czy to będzie tuja, czy świerk, ważne, żeby nawiązywało to do girlandy, która jest na stole i nic więcej nie potrzeba. Przy tego typu aranżacjach klasycznych aż prosi się o obrus, wyprasowany, czyściutki, ale jeżeli Wy nie lubicie obrusów, to też z powodzeniem możecie zastosować bieżniki, też będą świetnie wyglądały. W ogóle wszystkie produkty z tej aranżacji i z pozostałych w dzisiejszym filmie będziecie mieli podlinkowane w opisie tego filmu, tak żeby ułatwić Wam zadanie, żebyście już niczego nie szukali. Druga propozycja, którą chcę Wam dziś pokazać, nie ukrywam, że prywatnie to jest ta propozycja, z którą ja się najbardziej utożsamiam, to taka nowoczesna elegancja. W tej aranżacji stołu widzimy dość minimalistyczne podejście do świątecznego charakteru, bo mamy tu jednolitą zastawę, ale już nie białą. Jest to zastawa w bardzo szlachetnym odcieniu szarości, który, no rzekłabym, że gdzieś leciutko nawet ucieka nam w stronę błękitu. Świetnie nam do niego pasują granatowe dodatki oraz złoto jako element wypełniający. By stół kojarzył się świątecznie, wprowadziłam motyw świerku, zieleni i gliwia, tak jak widzicie. Jako dekoracja posłużyło tu dosłownie kilka gałązek. Nie wprowadziłam do tej aranżacji typowo świątecznego koloru, no takiego, który nam się tak kojarzy, czyli czerwieni, zieleni, kratek jakichś, ale jednak sama zastawa i połączenie jej z granatem i złotem wprowadzają taki bardzo elegancki charakter. Świerkową zieleń połączyłam z delikatnymi dosłownie maźnięciami elementami złota. Na przykład serwety udekorowane zostały przez związanie rafią, ale możemy też na obrusie po bokach umieścić dekoracyjne kuleczki, jakieś malutkie elementy, a do tego gdzieniegdzie dołożyć srebro jako uzupełnienie. Na przykład w postaci girlandy świetlnej, która też bardzo mocno kojarzy się ze świętami. Od lat podkreślam, że najpiękniejszą, najcudowniejszą i najłatwiejszą dekoracją każdej aranżacji stołu jest szkło. Czysta, wypolerowana zastawa szklana, przepięknie odbijająca nam światło, czy to z girlandy, czy też światło główne. Przy tej aranżacji widać również, że jeżeli nie przepadamy za obrusami, wolimy na przykład stosować bieżniki, to również w tym przypadku można zrobić naprawdę bardzo elegancką aranżację. Jeżeli nie chcemy na całym stole rozkładać obrusu i mieć takiej no, bardzo formalnej zastawy, możemy przez środek stołu na przykład, tak jak w tym przypadku, rozłożyć bieżnik, który również ma elegancką formę.
Przy tej aranżacji chciałam Wam również pokazać dwa rodzaje krzeseł, które będą pasowały do tego typu stołu. Jedne aksamitne, bardzo eleganckie, kubełkowe, drugie bardziej nowoczesne w formie, ale również świetnie będą tu nam pasowały do tej aranżacji. Wydawać by się mogło, że granat czy szarość to nie są kolory kojarzące się ze świętami lub nadające się na zastawę świąteczną, ale mam nadzieję, że tą propozycją troszkę zmieniłam Wasze zdanie, jeżeli tak myśleliście, i że jednak dacie się przekonać, że tego typu kolorystyka świetnie nam się sprawdzi przy świątecznej zastawie. Przechodzimy do trzeciej propozycji, do propozycji minimalistycznej, czyli aranżacja bardzo domowa, świąteczna, ale bez motywów strojnych. Być może na ostatnią chwilę, być może w przypadku nieplanowanych gości. Nawet taki zwykły, codzienny stół i nasza codzienna zastawa może być jednak okraszona świątecznym elementem. Na przykład jeżeli położymy chociaż jeden, dosłownie jeden albo dwa akcenty świąteczne na stole. Tak jak widzicie, u nas jest to jedna bombka położona na talerz, zaznaczająca świąteczny czas. Możemy też postawić na środku stołu na przykład świecznik, no i oczywiście dodać moje ulubione elementy z natury, czyli zielone gałązki igliwia albo serwetki w świątecznym kolorze. Mamy tu uniwersalną zastawę pasującą i do okresu świątecznego, i do codziennego korzystania z niej. A tę aranżację zrobicie dosłownie, ale to dosłownie w kilka chwil. Trzy stoły, które widzieliście, trzy propozycje stylistyczne mają tak naprawdę jeden wspólny element. Łatwość odwzorowania i wykonania. Bardzo mi zależało, żeby ten dzisiejszy odcinek to nie były jakieś wydziwnione propozycje aranżacyjne, a tak łatwe, że po prostu bez problemu wykonacie je we własnych domach, jeżeli tylko będziecie mieli taką potrzebę. Ciekawa jestem zresztą, jakie w ogóle Wy macie plany w tym roku, jeśli chodzi o stoły świąteczne, po jakie kolory sięgniecie, jaki styl jest Waszym ulubionym. Napiszcie mi o tym koniecznie w komentarzach. Niezależnie od tego, jak będzie wyglądał Wasz stół, czy on będzie bardziej strojny, elegancki, czy bardziej minimalistyczny, wszystkim, dosłownie wszystkim Wam życzę, żeby w tym roku przy tym stole po prostu działa się radość i miłość, żebyście mieli cudowny świąteczny czas. Dla ułatwienia, jeżeli będziecie szukali jakichkolwiek produktów z tych dzisiejszych stylizacji, pod spodem w, w opisie filmu wszystkie linki Wam podkleiłam te wszystkie produkty, żeby było łatwiej. Za dziś bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że zostawiam Was w takim dobrym, przedświątecznym nastroju. Nie żegnam się na długo, bo Wy wiecie, że my widzimy się dosłownie za kilka dni. Do zobaczenia.